Czy ja mogłabym z tobą o czymś porozmawiać? Chodzi o seks. Nie pesz się. Jeśli ty się speszysz, to ja też się speszę i już nigdy z nikim o tym nie pogadam. Ja nie wiem, jak się za to zabrać. Było już po imprezie. <laughs> Siedzieliśmy z Bartkiem w samochodzie. Nie jest w moim typie, ale chociaż coś niby w sobie tam ma. I w sumie sama też chciałam się poprzytulać, ale nie wiedziałam, jak zacząć. No, nie chciałam być jedną z tych dziewczyn, o których mówią, że są łatwe. Ale też nie chciałam być jakąś sztywniarą. Więc pocałowałam go w policzek. Wysiadłam z auta i poszłam do domu. <laughs> Nie rozmawiałam o tych sprawach nigdy z mamą, bo ona nie ma za grosz zaufania do facetów. Wiesz czemu. A ja wiem, co to seks. <laughs> Widziałam 5 filmów dla dorosłych. Mogłabym z tego napisać egzamin teoretyczny, tylko gorzej z praktyką.
I nie chcę o tym rozmawiać.
Ja muszę o tym pogadać. A ty jesteś moim ojcem i to jest twój obowiązek. Zawsze mogę wypić 2 kieliszki wina i po prostu skoczyć na głęboką wodę. Kiedyś muszę to zrobić.
Nie.
No dobrze. To mogę zadać ci kilka pytań? Ile miałeś lat za pierwszym razem?
15.
15? Ale z kim?
No z tą taką, znasz cię.
Aha, dobra, nieważne, <laughs> nieważne. A jak to było z mamą? Przed ślubem czy po?
No.
A ja bym chciała wiedzieć, co ona czuła. Czy była podekscytowana? Czy się bała? Czy było to dla niej przyjemne? Bolało?
Musisz jej zapytać.
Nie, ja nie sądzę, żeby to było jakieś niedorzeczne pytanie. Skoro mogła nauczyć mnie chodzić, to czemu nie nauczyła mnie kochać? No więc jaka ona była? W łóżku. Bo kiedy odszedłeś, to była taka wściekła, taka zgorzkniała, jakby... Nie sądzę, żeby spała z kimkolwiek innym. Jakbyś odchodząc zabrał ją ze sobą. Dlatego byłam na ciebie taka zła. Samo to, że ciebie nie było, było wystarczająco bolesne. Mogłeś mi chociaż zostawić mamę.
Czasami to mnie po prostu tak przytulała, jakby chciała ze mnie wycisnąć całą miłość, której nigdzie indziej nie dostaję. Tato, ja chciałam po prostu tutaj przyjechać i cię zobaczyć. Chciałam dowiedzieć się, jaki jesteś. Chciałam zrozumieć, czemu się tak boję. Cholernie, za każdym razem, kiedy jakiś chłopak chce mnie dotknąć. Chciałam, żeby ktoś mnie przytulił. Z rodziny. Mnie. Lili. Mnie Lili. Wiesz co, ja nie wiedziałam, że się tak rozkleję. Mam nadzieję, że masz <laughs> ubezpieczenie od powodzi. <laughs> Bo się tak uleciało, że po prostu całą kuchnię ci zoleję. <laughs>